Dark Merlin and the Speedster.
Legion of Doom.
The Legion of Doom.
I'm not calling them that.
January twenty-fourth.
We're on sort of a time clock here.
Tuesdays
The Legion have nothing.
They have Rip.
will be legendary.
Please let me go! Who do we kill first?
These guys are good.
D C's Legends of Tomorrow. All new episodes return on a new night, Tuesday, January twenty-fourth on the C W.
Cześć, jestem Lucky i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie pierwszy zwiastun dziewiątego odcinka drugiego sezonu serialu Legends of Tomorrow. I tutaj warto zaznaczyć ważną zmianę, którą będzie przeniesienie daty premiery każdego nowego odcinka serialu na wtorek zaraz po nowym odcinku serialu The Flash. Z samego zwiastunu jest wiele informacji, które dają nam zarys na to, co zobaczymy w najbliższych odcinkach, tak więc bierzmy się za analizę. Ogólnie mamy tutaj dwa wątki, które chciałbym poruszyć, ponieważ się bezpośrednio łączą i dają nam duży zarys na fabułę. Mamy tutaj Ripa, który stracił pamięć. Nie wiemy jednak, czy stracił ją w wyniku jakiegoś wypadku, czy był to celowy zabieg, aby ukryć jakąś informację. Za tym, że był to wypadek, mogą przemawiać dwie sceny, w których widzimy Ripa na Wave Riderze. To może być jakieś wspomnienie, które pokazuje, w jaki sposób Rip stracił swoją pamięć. Na przykład, gdy Rip odzyskałby swoją pamięć i przypominałby sobie, co się stało. Wiemy, że obecnie znajduje się w całkowicie innym czasie, nie ma swojego brytyjskiego akcentu, no i nie wie, kim jest. Drugi wątek to oczywiście Reverse Flash. Wiemy, że jego celem jest włócznia przeznaczenia. O tym dowiedzieliśmy się podczas premiery ostatniego odcinka. Z komiksów, jak i również samego serialu wiemy, że włócznia daje możliwość nadpisania rzeczywistości. Jest to coś, o czym mówiłem w ostatnim omówieniu, ponieważ jedynym celem Reverse Flasha jest zabicie Barry'ego, ale bez wymazywania samego siebie z historii. Ogólnie wygląda to tak, że Reverse Flash nie może zabić Barry'ego, ponieważ Barry generuje Speed Force z każdym krokiem, który robi. Tak więc Reverse Flash, zabijając Barry'ego, zapobiegłby powstaniu Speed Force. I właśnie dlatego Eobard szuka sposobu na pozbycie się Barry'ego, ale z drugiej strony zachowanie swoich mocy, jak i swojego życia. W zwiastunie widzimy, że Rip zostaje odnaleziony przez Darka i Merlina, a później przetrzymywany przez Eobarda. Wydaje mi się, że Rip musi mieć jakąś ważną informację na temat kolejnej rzeczy potrzebnej do znalezienia włóczni przeznaczenia. Wiemy, że Legion of Doom ma kompas, ale to raczej nie wystarczy, aby zdobyć tę włócznię. I właśnie dlatego odnaleźli Ripa celem wydobycia z niego jakiejś ważnej informacji. Ale to jeszcze nie wszystko. W zwiastunie dostrzeżemy również brytyjskich żołnierzy, gdzie jednym z nich jest właśnie Rip. Natomiast stroje, które noszą, pochodzą z około osiemnastego wieku, tak więc możemy mieć do czynienia z kilkoma wersjami Ripa porozrzucanymi w czasie. Zdziwiła mnie jedna scena, w której widzimy, że Nate i Vixen znajdują się razem w łóżku. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób do tego dojdzie. Tak więc dajcie znać, co myślicie o tym zwiastunie, co myślicie o planach Reverse Flasha i o tym, jak potoczy się historia Ripa.
Jak zawsze dzięki za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli Ci się podobał, to proszę zostaw łapkę w górę, to mi bardzo pomaga. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco, a my jak zawsze widzimy się na Facebooku, Instagramie i w następnym odcinku.